Dzień dobry, witam was serdecznie w pierwszym odcinku z serii map recenzja z Farming Simulator dziewiętnaście i będziemy dzisiaj y, recenzować albo oceniać, nie wiem czy oceniać jeszcze y, najlepszą mapę, którą może z moim zdaniem równo z kolonią. Ta mapa jest świetna. Y, mamy, pokażę wam moje gospodarstwo. Ja gram na tym podstawą. Mam malutkie pole, mam bizonika Z zero pięćdziesiąt sześć i mamy tutaj jeszcze sadzarkę ziemniaków, taką polską sadzarkę, brony, wszystko to z polskiego modpacku Unia Poznaniak. Tutaj, tutaj nic nie ma, ale ciągnik stoi na dworze, bo, bo pracy. Trzydziestka z opryskiwaczem Bieracki. Idziemy dalej. Mamy tutaj też kury, które chodzą sobie luzem i to właśnie mi się podoba. To jest największy plus, że te kury chodzą luzem. Mamy lawetę z ModHuba, możecie wpisać, jakby w zakładce lawety znajdziecie taką. Wysuwa się, podjazd wysuwa się. A na Audi próbowałem, na maluchu, na malu, maluchem tutaj przywiozłem nawet, yy, przywiozłem malucha tutaj. Mamy Autosana. Dobra, przeskoczę. Mamy tutaj sześćdziesiąt trzy P, bez dachu, fajna sześćdziesiąteczka. Yy, mamy tutaj, yy, no mamy tutaj Ursusa trzy pięć jeden, trzy pięć dwanaście, ja tak mówię na niego, to jest pewno trzy tysiące pięćset dwanaście. Yy, mamy tutaj jeszcze, tak, ale się, on się strasznie brudzi. Mamy tutaj jeszcze y, Ursusa dziewięćset dwanaście y, z turem, z tuzem i turem, y, sześćdziesiątkę z kosiarką, bo kosiłem, y, usuwacz łęcin, można tak powiedzieć, usuwam mi łęciny i kopaczkę ziemniaków. Dobra, przejdźmy może y, na inne gospodarstwo, aby tutaj, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, chyba sześć, sześć czy tam pięć grywalnych gospodarstw, teraz wam nie powiem. Mamy tutaj pierwsze, drugie gospodarstwo po moim, niedaleko mojego. Mamy tutaj, czekajcie, tutaj mamy chlewnię, yy, bardziej średnie maszyny, jak, jak myślę ja. Yy, mamy jeszcze gospodarstwo w Mysłowicach, w stajnie. Mamy tutaj pod hodowlę koni, ale też gospodarstwo po prostu. Blisko mamy tutaj, naprzeciwko jest skup zboża w Mysłowicach, bo i mamy tutaj jeszcze niewątpliwą zaletą tej mapy jest, że mamy raz, dwa, to też jest chyba jakoś trzy, cztery, pięć wsi mamy. Wszystkie i na następne gospodarstwo idziemy. Tutaj też mamy, nie, tutaj mamy pastwisko dla krów. Tak, tam, tak wygląda to. Duży teren, dużo wszystko tutaj się zmieści wam. Bardzo polecam tą mapę. Możecie pobierać, macie link w opisie. I przejdźmy jeszcze do Ostatni tutaj mamy dla owiec pastwisko. Też może jak ktoś lubi owce hodować, to bo dodali we farmingu dziewiętnaście owce. Dzisiaj jest taki szybszy odcinek, ale może na innych mapach będzie dłuższy odcinek, ale mapa dziesięć na dziesięć. Nie, nie wiem, tutaj nie ma co, co powiedzieć o tej mapie, nic złego, bo to jest świetna mapa. Gram już na niej dziesięć godzin. Nie nudzi mi się. Na kolonii właśnie takie mapy, na przykład jak na kolonii dwadzieścia godzin mam, tutaj mam już dziesięć godzin, to są spoko, naprawdę. Yy. Więc świetna mapa, pobierajcie, nic tylko pobierać, link w opisie, jak zawsze. Yy. Na razie. O, przybliżyło mi się. Odsuwam. Na razie.